Max coraz bardziej zbliża się do Ingi. W 152 odcinku serialu Przyjaciółki będzie miał okazję wykazać się i pomóc nowej przyjaciółce. Sprawdź, co wydarzy się w 152 odcinku Przyjaciółek. Po trudnym okresie dla Ingi, Małgorzata Socha, przyszedł czas na nowe szaleństwa. Przez internet poznała Maxa, Mateusz Janicki, z którym po początkowych trudnościach wreszcie się spotkała. On zaproponował Indze prosty układ przyjaciele z korzyściami. W 152 odcinku Przyjaciółek do Ingi dzwoni Andrzej, Adam Adamonis. Okazuje się, że Hania, Pola Figurska, spadła ze skałki na wycieczce szkolnej i jest w szpitalu w Zakopanem. W drodze na dworzec przerażona Inga wpada na Maxa, który oferuje swoją pomoc w sprawnym potarciu w góry. Inga leci do córki z ekipą lekarzy helikopterem pogotowia ratunkowego. Czy Max okaże się kimś więcej niż przyjacielem od seksu? Być może mało poważnie zapowiadająca się znajomość przerodzi się w prawdziwą dojrzałą relację. Przekonamy się już.